Witamy Was razem z Mikołajem
Witam.
i zapraszam Was na, wy- na delektację wykwintną zupą. I nie będzie to żaden sok z gumi jagód, żaden magiczny napój, ani nawet zupa z brukselek, a jedyna w swym rodzaju kapuśniaczek. Serdecznie zapraszamy.
Kapuśniaczek i nie, nie mówię o zupie, tylko o filmie z Louis de Funès z roku osiemdziesiątego pierwszego. Przedostatni film z naszym garskim staruszkiem ze Francji, w którym poznajemy go i jego kolegę Krzywusa, którzy jako banda staruszków tak naprawdę żyje sobie, ma spokojne życie, aż do pewnego momentu, kiedy zjawia się pewnego wieczoru kosmita. Film z Louis de Funès, jak już napomknąłem, jeden z ostatnich w jego karierze, niestety. Z powodu jego oczywiście przedwczesnej śmierci. W tym filmie jest trochę inaczej niż przy każdym innym i to według mnie jest zaleta, ponieważ pierwszy raz omawiamy tutaj film z Louis de Funès, w którym Louis de Funès gra trochę inną postać niż w każdej innej, no bo z reguły on gra nadętego dupka, czy też jakiegoś bogacza wielkiego, a tutaj nie, on gra biedaka, któremu na pieniądzach absolutnie nie zależy i właśnie mi się wydaje, że ta inność najbardziej wyróżnia Kapuśniaczka spośród innych. Jest to także dość autorski, mi się wydaje, projekt, no bo kto by wpadł na pomysł, żeby projekt science fiction połączyć z de Funès, gdzie on pierdząc wzywa kosmitę? No raczej nikt. Jednak to się udało i film naprawdę dość kasowym hitem się stał i wśród wielu ludzi jest powszechnie uważany za jeden z najlepszych z de Funès, a przynajmniej jeden z najbardziej interesujących. W tym wśród na pewno kolegi Kuby, który widział ten film wiele razy, więc od razu daję tobie, Kuba, pole do popisu, co ty na wstępie powiesz o Kapuśniaczku.
No z tym kapuśniaczkiem, jak wiemy, to też różnie, bo czasami się zakłada, czy ostatni żandarm i policjantki, czy albo kapuśniaczek. To jest taka trochę dywagacja między co było pierwsze, jajko czy kura. I to też nie wiadomo, bo to jest dosyć sporne. Jedni podają, że jeden film był ostatni, drudzy, że ten drugi. I było ciężko określić. A jeśli chodzi o to, to film tak, w Polsce nad Wisłą jest bardzo popularny. Ten film jeden z najbardziej popularnych filmów Louis de Funès. No ja byłem od najmniejszych, od młodszych, najmłodszych lat byłem indoktrynowany tym filmem. Byłem indoktrynowany, że Kapuśniaczek jest better, wiadomo.
I właśnie zachodząc w pytanie, tak, ten film jest według mnie też, że nie jest taką typową satyrą. On jest takim, jeśli można te drugie dno spojrzeć, to mamy te drugie dno, wchodzimy, to ten film e, dostajemy taki dramat trochę o tym, co się dzieje z ludźmi na starość, ludźmi, którzy się nie przystosowali tak naprawdę do pędzącego zmian życia i takimi są właśnie. Oni żyją po prostu e, Glot i jego kolega e, Garbaty, Krzywus, różnie jak to zależy od też tłumaczenia. Żyją po prostu sobie na uboczu w takiej wiosce, no od ponad mi się daje bardzo długich lat. Oni są sąsiadami, ich zainteresowaniem to jest pierdzenie po prostu, tak, mamy to nad jedną scenę, nawet mam w tle właśnie chyba z tej sceny na telewizorze, więc e, tak. No i między innymi pijęcie <laughs> naleweczki, e, którą no po prostu taka starość troszkę na uboczu, samotności. E, Glodowi także przez to doskwiera, że jego żona już dosyć bardzo dawno temu zmarła i jest po prostu samotny. Jego rodziną, jedyną rodziną jest Garbaty, który ma myśli samobójcze, tak. Chce popełnić samobójstwo, oczywiście to jest e, obśmiane, ale też mamy tak jakby te głębsze dno, że już ma dosyć tego e, życia w takim świecie, gdzie oni są, nie są przystosowani. No ale pojawia się tajemniczy przybysz z kosmosu, yy, który dosyć dziwnym językiem trochę przypomina to, nie wiem, to jak przedstawiano w westernach, yy, co robią Indianie. Tak mniej więcej to wyglądało. No i ten przybysz zaprzyjaźnia się z postacią Louis de Funès, czyli Glodem. No i bardzo mu zasmakował akurat, akurat mu właśnie wywar pędzony, czyli ta zupa, kapuśniaczek. No i prowadzą ze sobą jakby tak jakby interesy. On zawozi ten wywar wspaniały tej zupy i to oczywiście nie jest, jak wspominałem, <laughs> magiczny napój do, w kosmosie do swoją planetę. Jest on staje się wielkim hitem i jest takim jakby kurierem staje się ten kosmita tak naprawdę. No on w zamian e, daje właśnie Glodowi mnóstwo złotych luidorów w szkatułce i także zwraca z martwych, bo taki są potężni są ci kosmici, zwraca z martwych jego zmarłą przed wielu, wielu laty żonę Francine, która pod postacią bardzo młodej y, dziewczyny właśnie, że jest, nie jest, ona jest, nie jest, nie umiera jako, y, tak jak umarła, czyli już taka trochę podstarzała kobieta, tylko jako młodsza swoja wersja, nie? Ty też, też dodać do tego, Mikołaju.
No, powrót Francine, wygląd kosmity to jedne z najmniej dziwnych i tak rzeczy w tym filmie, bo tak kosmita mi od razu przyda- daje skojarzenie z kurczakiem.
Tak.
Nie wiem, jakoś ten kostium wygląda jak kurczaka, do tego ta mowa i tak dalej.
No, ten kostium ma być po prostu...
No to wszystko.
Bardziej indyka bym powiedział, jak już byś skierował ku indykowi, bo indyk też tak gulga dosyć podobnie.
No to głosem, ale wyglądem bardziej tak, wiesz, kolorami bardziej kurczaka przypomina, ale no mniejsza z tym. Film jest bardzo dziwny, zresztą e, narrator jest sam w sobie dziwny, jak on zaczyna, bo sam film zaczyna się od opowieści narratora o dwóch staruszkach, którzy tam mieszkają i to jest tak śmiesznie opowiedziane. Są oni nazwani w ogóle kapłanami szklaneczki i naprawdę jak to tylko słyszałem, to nie mogłem ze śmiechu po prostu. Piją tam oczywiście roz, rozmaite trunki domowej roboty, czy to są jakieś anużweczki, czy jakieś inne sikacze, jak oni to nazywają. No, różnego rodzaju trunki i tak naprawdę ta szklaneczka tytułowa w sumie tutaj na, będzie się trzymać tego filmu cały czas, obok właśnie kapuśniaczka. Takie właśnie mamy poszczególne małe rzeczy w tym filmie, które określają trochę niektóre postacie w tym filmie. Mamy poza oczywiście de Funès innego świetnego aktora, Jeana Carmeta, który gra tu Krzywusa i tak, z reguły w filmach z de Funès to de Funès ciągnie ten film, jeśli to jest przeciętny film z de Funès oczywiście. W Żandarmach chociaż Michel Galabru tam był, czy w Fantomasie, ten Jean-Marie, czy jakoś tak on się nazywał. No to tutaj chociaż mamy Jeana Carmeta, który również swoją charyzmą jest go mniej niż de Funès na ekranie, ale także mi się wydaje, że wyciąga całkiem sporo i oni są takimi najlepszymi przyjaciółmi, którzy tak naprawdę za siebie życie oddali. Oczywiście jest motyw tego, że tak naprawdę, bo def- postać de Funès w ogóle nie wyjawia prawdy Krzywusowi, bo Krzywus został jakby przez, przestał się ruszać, kiedy kosmita się pojawił, no i przez to wszyscy w pobliskiej mieścinie biorą go za szaleńca. W ogóle jak się ta mieścina nazywa? E, też bardzo, bardzo śmieszna nazwa to była Durnopały. Ta, ta nazwa po prostu też mi się wryła, wryła mi się dosyć mocno w pamięć, ponieważ, bo, ponieważ tak naprawdę oni mieszkają chyba tuż obok tej miejscowości, czy oni już właśnie należą do tego, bo oni tak naprawdę na swojej tam działeczce tam mieszkają.
A, Durnopały, tak. Durnopałki jakoś tak, Durnopały. Na uboczu, ja bym bardziej powiedział, że takim obrzeżach, takich obrzeżach takich tego, nie?
Mhm. Tak, dokładnie. No, jeszcze w filmie poza tym pojawia się aktorka Claude Gensac, która już grała w wielu innych filmach. Ona partnerowała oczywiście de Funès w Żandarmach, grała jego żonę Józefinę. Tutaj również się pojawia jako tak naprawdę wariatka i taka nie za ciekawa, nie za mądra pani, której brakuje piątej klepki, jak jest bardzo często podkreślane, więc w tym filmie mi się wydaje, że komizm jest chyba najlepszy, jeśli chodzi o każdy film z de Funès, ale może tutaj historia czasem kulec, kulec, bo jest trochę dziwaczna i to jest trochę problem z tym filmem, że ta, tak jak już mówiłeś, w większości filmów z de Funès ta satyra jest bardziej prosta do zrozumienia i ogarnięcia, a tutaj dużo takich rzeczy się trochę tak chowa i w tym dziwactwie czasem, czasem nie wiemy, czy tak naprawdę ten film miał coś głębszego na myśli, czy jednak zupełnie nie.
Tak, ale według mnie jednak jest najbardziej, najbardziej głębszym, jak wspomniałeś, jak ja też wspominałem, najbardziej głębszym tym komedią, taki, on jest taki komediotragizm, bo tak naprawdę mamy yy, Obśmiewanie tego troszeczkę, jak spotkali się, no oni no pod koniec życia stali się, czyli gdzieś żyją e, gdzieś na jakimś tak naprawdę odludziu, nikt ich nie poważa jakoś zbytnio, traktuje jako ich takich trochę zramolałych dziadów, bo to chyba tak, nie wiem, czy takie coś padało, ale to mniej więcej. I tak jak mówiłeś, e, Krzywus, czyli Garbaty, czy Garbaty, e, po prostu e, i go biorą po prostu za taką samą wariata, też wyśmiewają i on wraca, a jak to mówiąc, a Claude, Glod, wiedzie sobie interesy, pojawia się Francine i w ogóle to jest też śmieszny ten, gdzie on tutaj próbuje tam się zalecać, a on mówi, ty jesteś starym dziadem, a ja jestem młodą dziewczyną i takie, i on wkurzony. Jest, on tam robi oczywiście jajecznicę, tam bierze jajko i tak dalej i potem mój, i zaczyna narzekać, że no kurde, dopiero wróciła, już kurde się rządzi. I ona jedzie do miasta i tam styka się z zupełnie, zupełnie innym światem, bo jako młoda osoba no poznaje inną dziewczynę i ona jego ją wprowadza do tego świata, gdzie e, imprez, e, młodych ubrań i prędzej czy później właśnie wprowadza to, najpierw czy to opalając się topless, czy, czy ten, i koniec końców tak naprawdę opuszcza Gloda, Glod się na to godzi, no bo rozumiem, że ona już jest, ona jest młoda, dostała drugie życie, więc po co ma marnować się przy nim? No tak naprawdę jest już w schyłku swojego życia, więc po prostu cytując e, powiedzenie, jeśli kogoś kochasz, pozwól mu odejść. I właśnie to robi Glod. No i kolejnym mroczniejszych jest to, że projekt, bo burmistrz, czy jak to jest też w filmie mer, dostaje dofinansowanie na, na innowacje w mieście, robi także wesołe miasteczko i ona ma właśnie powstać właśnie na miejscu domów e, Gloda i Garbatego. No i on im proponuje, żeby odeszli, żeby coś tam, że innowacje, że postęp i tak dalej, a oni go po prostu przeganiają, a on w zem- akcie zemsty robi z nich ich domów rezerwat, y, gdzie przez cały dzień y, od rana do wieczora ludzie, jak oni są jak w klatkach, jak zwierzęta i rzucają w nich z różnymi owocami, nieowocami, wyśmiewają, wyzywając ich od dziadów. Naprawdę to jest smutne, jak kończą. Jednak na szczęście wtedy pomocną dłoń wy... okazuje im e, kosmita, tak naprawdę, i mówi, że może z wszystkim całym dobytkiem, z domem, nie domem, może przenieść na ich planetę, gdzie będą żyli jeszcze z dobre dwieście lat, razem z kotem Garbatego, więc no i oni się decydują, no i kończy się tak naprawdę dosyć pozytywnie, bądź co bądź, bo y, oni oczywiście popijając sobie lówką, bo tak też określana jest y, trunek, który waży Glod, y, Popijają, tańczą i tak naprawdę kończy się happy endem, ale mówiąc, ten film jest naprawdę, ma ten, to swoje podszycie takiej dramaturgii, pokazanie, że starość jednak w ogóle nie wyszła zbytnio dobrze.
No, tutaj chciałbym też powiedzieć, że no mimo wszystko jakby industrializacja, urbanizacja jest nieuchronna, jak ten film tutaj pokazuje, i wszystkie takie właśnie wioski, tereny praktycznie niezabudowane, no to po prostu czym prędzej, czym później muszą zostać zamieszkane, muszą tam powstawać nowe rzeczy, no bo taką stronę idzie nasz świat tak naprawdę. No i tu jest chyba ta najprostsza część satyry do rozgryzienia w tym filmie, że ten, ta ekonomia, ta technologia idzie po prostu do przodu i nie da się jej powstrzymać i co mają tacy staruszkowie sobie dać z tym radę? No po prostu nie mogą. Zresztą sam de Funès i jego kolega Krzywus, no trzeba przyznać, że no mieszkają w takiej lepiance, takiej kartoflance wręcz można to śmiało powiedzieć, bo to, to jest, to jest bardzo skromne mieszkanie, to jest coś takiego, jak na gospodarstwach z reguły na wsi są, czyli mamy jeden dom naprzeciwko drugiego, on się znajduje na terenie jednego właśnie gospodarstwa jakby, więc no, no mieszka bardzo skromnie nasz Louis de Funès, co jest bardzo ciekawe, ponieważ w większości filmów z de Funès, no to, to była bogata willa jakaś, no czy nawet u żandarmach, no to to było przyzwoite, przyzwoite mieszkanie.
Jakiś pałac?
No właśnie, czy pałac, no były różne, różne naprawdę miejsca, ale w tak złych warunkach nie mieszkał jeszcze de Funès, aczkolwiek nie uważam ich za tragicznych, to bardziej, że de Funès, postaci de Funès to się podoba, jakby o, on jest bardzo skromnym człowiekiem w tym filmie i to według mnie wyróżnia go, że on nie potrzebuje złota, nie potrzebuje pieniędzy, jakby nie o to mu chodzi, zresztą jest bardzo wyrozumiały, czego brakowało w poprzednich kreacjach na pewno de Funès, bo jakby mimo, że kocha Francine, no to zgadza się jakby, żeby wyjechała, bo pragnie jej po prostu szczęścia i mi się wydaje, że mimo, że oczywiście w filmie występują te fixur, fixum dyrdum, jakie de Funès wam, nam przekonał się w poprzednich produkcjach, no to mimo wszystko de Funès jest tutaj dość skromnym człowiekiem i takim naprawdę można polubić jego postać na zasadzie, że postać, nie tylko, że de Funès gra świetnie, ale tutaj ta jego postać jest po prostu świetna i jakby jest, można zrozumieć jej działania, jest realistyczna i można jej nawet współczuć, więc według mnie pod tym względem kolejna rzecz do wyróżnienia się w kwestii tego filmu.
No także ten McGuffin, czy te Luidory, nie? W koniec końców oddaje Francine i mówi, żeby jeszcze jej radzi, żeby ona nikomu nie ufała, żadnemu facetowi, bo on to on, ale inni faceci są okropni. Czy no właśnie, i tu też takie dobre rady jakby powiedzmy sobie, oddaje te wszystkie Luidory, bo on tam po prostu nie będą potrzebne, tam już po prostu yy, troszeczkę to taka może metafora przejścia do innego świata, też tak bym to tłumaczył taką podszewką, nie, że ten kosmita, ale tak naprawdę to jako śmierć, nie wiem, czy taki był zamysł, ja też yy, takie odbieram moje. Na pewno także bym chciał pochwalić muzykę, bo muzyka w tym filmie jest tak bardzo charakterystyczna, tak bardzo zapadająca w pamięć, że Na pewno to jest taka muzyka, którą ciężko zapomnieć, ciężko zapomnieć.
Dokładnie. O, ona po prostu tak świetnie wpasowała się w ten klimat, jeszcze do tego kina takiego lekko science fiction właśnie z tym kosmitą. Muzyka jest świetna, absolutnie.
I taka ludowa, taka trochę bardzo ludowa, taka, takie ma dźwięki bardzo dosyć ludowe.
I ona... Tak! Ja właśnie miałem takie skojarzenie, że ona się trochę łączy właśnie z taką ludowością, mówisz, z wsią i tak dalej, a z drugiej strony taką technologią trochę tego kosmity, taką niewiadomą tak naprawdę co to jest i tak dalej.
Tak.
No, muzyka robi gigantyczną rolę, uważam, w tym filmie i tak jak w większości niestety filmów de Funès, no muzyka jest przyzwoita, ale aż takiej nie słyszymy oczywiście poza żandarmami, no to mimo wszystko w tym filmie robiła gigantyczną robotę także tutaj. I też mi się wydaje, że kwestia tego może, że de Funès aż tak nie szarżuje jak w innych filmach, jest jednak wieku, bo pamiętam, że w Żandarm i Policjantki już aż tyle nie wykonywał tych swoich charakterystycznych ruchów, charakter...
Tak. Gestykulacji.
Mhm. No bo jednak wiek robił swoje, no mimo wszystko człowiek, który odchodził w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat dzisiaj, no to to jest mało mimo wszystko, więc niewątpliwie mi- minuta ciszy tutaj dla Louis de Funès, bo był to świetny aktor, mi się wydaje, i właśnie ten Kapuśniaczek jest fajnym podsumowaniem, że zrobił jeszcze na koniec coś nowego po prostu.
Tak. Dobra, no to może przejdźmy już do ocen. Ja zaczynam. Ja daję temu filmowi ode mnie, że ja naprawdę go lubię. I trochę mogę być w tym nieobiektywny, ale no w sumie przy ocenach ja daję temu od serca temu filmowi za to, że go naprawdę cenię. Lubię za tę podszywkę tej dramaturgii, daję osiem na dziesięć. Według mnie to jest świetny film, jest komedia, jedna z lepszych komedii z Louis de Funès, którą można śmiało stawiać obok Wielkiej Włóczęgi czy Żandarmów. Tych pierwszych Żandarmów można stawiać również Ranki, więc dlatego daję mu osiem. Naprawdę świetna zabawa. Naprawdę po do dziś dzień naprawdę można się dobrze na tym filmie bawić.
Ten film jest, jak już napomknąłem dzisiaj wiele razy, jest inny od całej reszty filmów z de Funès tak naprawdę. Jest inny zdecydowanie i to go wyróżnia na pewno i można się nie nudzić. I jest to coś nowego w tej kwestii. Aczkolwiek, no, są też minusy jakby tego filmu, to nie tak, że to jest film bez wad właśnie. Mi się wydaje, że czasem ten szalony pomysł trochę już jest przesadzony i tak ja sobie mówię, okej, to jest śmieszne, ale, ale już bez przesady, ludzie, no, no, no nie, już nie, nie róbmy aż tak mocno, ale szanuję właśnie tę produkcję, jest ona Czymś naprawdę, co mógłbym polecić, jeśli ktoś by chciał się pośmiać po prostu ze znajomymi. Myślę, że tak, aczkolwiek tak jak Kuba powiedział dzisiaj, jest trochę jednak tej dramaturgii i ten film ma trochę ukrytego dna, mi się wydaje, i dopiero za którymś razem, jak to się ogląda, to można to dopiero wykryć, bo za pierwszym to zakładam, jeśli ktoś obejrzy, to się po prostu a, dwójka staruszków pierdzi i wzywa kosmitę, haha, ale śmieszne i tak dalej.
Ech, wam się oczy zamkną, jak mi otworzą.
Dla mnie szalony pomysł, <laughs> tak, dla mnie szalony pomysł, ale on wypalił.
Józef.
On wypalił w takim stopniu, jakim miał we większości, więc ja daję naprawdę mocne siedem na dziesięć, nawet zastanawiałem, nie zas-, zastanawiałem się, czy nie wyżej, ale trochę mimo wszystko dziwny film, za dziwny, żebym mu dał wysoko. To jest może też dziwne to, co mówię, ale ten film jest naprawdę specyficzny. To nie jest już typowy de Funès, chociaż de Funès ogólnie jest specyficzny, ale no mniejsza z tym, no to są dziwne filmy. Te, ten Kapuśniaczek przede wszystkim, naprawdę, więc daję siedem, ale z takim ogromnym serduszkiem naprawdę i trzymaj się, Louis, jesteś świetny.
Tak, dziękujemy Ci tak naprawdę, można, możemy śmiało powiedzieć. No i tym takim trochę trybutowym, trochę akcentem żegnamy się, zapraszamy także na inne odcinki Fineskiego Kwietnia, dokładnie ostatni.
Jeszcze będzie, pamiętajcie, jeden film. Jeszcze jeden film będzie.
Tak, jeszcze jeden film specjalny, tak powiedzmy sobie na koniec, żeby to pokazać.
Tak.
No i, no i zapraszamy także na inne materiały, na przykład Fresh, który jest otóż od kilku dni, też spoko materiał mój ze Szymonem.
Na wielkie wakacje.
Tak, no oczywiście Wielkie Wakacje, Oscar, yy, bo wiemy, jakie są algorytmy YouTube'a i fajnie jakbyście zobaczyli. No i trzymajcie się. Hej!
Cześć.